Zadanie z tematu przyspieszenie dośrodkowe. Samochód jadący z prędkością pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę zaczyna przyspieszać. Jaką prędkość uzyska samochód po pięciu sekundach jazdy, jeśli jego koła o promieniu czterdzieści pięć setnych metra obracały się z przyspieszeniem kątowym cztery radian na sekundę kwadrat? Więc najpierw musimy sobie dokładnie zapisać dane i szukane w tym zadaniu. Czyli mamy prędkość początkową, bo jest informacja, że samochód jedzie z prędkością pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę i zaczyna przyspieszać. Zamieniamy tą prędkość początkową na metry na sekundę, dzieląc przez trzy przecinek sześć. I pytanie jest, jaką prędkość uzyska, czyli pytanie jest o końcową prędkość, która będzie na pewno od tej początkowej większa, skoro jest ruch jednostajnie przyspieszony. No i mamy podane przyspieszenie kątowe, z tym, że przyspieszenie kątowe, no to jest zmiana prędkości kątowej w czasie. A my tutaj jakby możemy sobie zapisać z tą niewiadomą na przykład zmianę prędkości liniowej. Więc jak to teraz tutaj zrobimy? Skoro jest przyspieszenie kątowe, no to ono ma taki wzór, ale tutaj ten wzór nam się za bardzo tutaj nie przyda. Więc skoro musimy użyć tutaj tej różnicy, no bo to jest niewiadoma, więc musimy w równaniu gdzieś zapisać prędkość końcową, no to jeżeli użyjemy zmiany prędkości liniowej i mamy też zmianę czasu, to można by było zapisać wzór na przyspieszenie liniowe, a nie kątowe mamy podane. Więc tutaj pierwszy raz, przynajmniej pierwszy raz odkąd, pierwszy raz jak tłumaczę te zadania, bo nie nagrywam ich od początku, więc akurat zaczęłam od strony sto trzynaście, więc ja przynajmniej dzisiaj, nagrywając te zadania, używam pierwszy raz tego wzoru, być może już we wcześniejszym zadaniu się trafi, że przyspieszenie liniowe możemy, możemy powiązać z kątowym w jednym wzorze właśnie tym, że przyspieszenie liniowe to jest iloczyn przyspieszenia kątowego razy promień. Dlaczego taki wzór, to akurat dowiecie się więcej, jak będzie temat dział właściwie bryła sztywna, to tam będzie więcej natomiast na, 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 na temat ruchu obrotowego, więc wtedy też wyjaśnię, dlaczego akurat tak ten wzór wygląda. W pierwszej klasie nie jest to aż takie potrzebne, to głównie musicie te wzory znać i próbować je przekształcać. Raczej ruch po okręgu jest dosyć prostym działem, pod tym kątem, że tu też za dużo nie trzeba tłumaczyć, ponieważ tutaj musimy tylko znać tak naprawdę wzory i musimy też rozróżniać rodzaje ruchu, czy jest jednostajnie przyspieszony, czy opóźniony, czy jednostajny.
I to właściwie tyle, czyli wystarczą tu podstawy z kinematyki plus te wzory na ruch po okręgu i tutaj e, tak naprawdę wszystko rozwiązujemy wzorami, bo już zadania dalsze, które będą, czy jakby zacznie się dynamika, to będą zadania, gdzie będę miała dużo więcej dla Was do tłumaczenia, więc tutaj jeżeli Wam te zadania się wydają może tak, że nie są tak w stu procentach wytłumaczone, jakbyście chcieli, no to tutaj tak naprawdę no nie ma co tłumaczyć według mnie, bo tutaj no tak jakby jest to taka zabawa ze wzorami. Jeżeli czegoś nie rozumiecie, to pamiętajcie też, żeby zawsze sobie te filmiki oglądać od początku danego tematu, czyli jeżeli na przykład teraz oglądacie przyspieszenie do środkowej i w ogóle nie wiecie, co się dzieje, to najlepiej sobie zacząć od początku ruchu po okręgu oglądać te filmiki, to wtedy powinno być to dla Was wszystko jasne. No i teraz właśnie używamy tego wzoru, który pokazuje zależność między przyspieszeniem kątowym i liniowym. I teraz właśnie o to chodziło, żeby w równaniu było przyspieszenie liniowe, ponieważ rozpiszemy sobie to przyspieszenie liniowe na wzór, to jest zmiana prędkości w czasie. Też to, co tutaj mamy po prawej stronie równania, czyli przyspieszenie kątowe i promień, to też mamy w danych, więc na pewno to jest, więc nie przeszkadza nam tutaj to w równaniu. No i następnie jeszcze chcemy wyciągnąć tą prędkość końcową, więc zmianę prędkości rozpisujemy sobie na wzór, tak żeby była tutaj wartość dodatnia, więc wpisujemy końcowa minus początkowa, czyli v minus v zero, bo to jest ruch przyspieszony. No i po prostu to równanie tak przekształcamy, żeby wyciągnąć z tego v. Czyli mnożymy sobie obustronnie raz delta t, no i następnie jeszcze v zero przerzucamy na prawo z plusem. No i mamy wzór końcowy na tą końcową prędkość. Jak postawicie sobie dane z treści zadania, tutaj wystarczy tylko prędkość początkową zamienić na metr na sekundę. Tutaj przypomnę, jak mamy radian i wpisujemy wartości liczbowe z jednostkami, to możemy radian pominąć, napisać zamiast radiana jedynkę i to jest też poprawnie, czyli możemy zapisać po prostu cztery, jeden na sekundę kwadrat. No i jak obliczycie, postawicie te dane, to wyjdzie Wam, że to przyspieszenie końcowe to będzie dwadzieścia cztery metry na sekundę, a gdybyśmy wynik chcieli w kilometrach na godzinę, to mnożymy razy trzy przecinek sześć i wyjdzie osiemdziesiąt sześć i cztery dziesiąte kilometra na godzinę.